Hej wszystkim! Powoli zbliża się Wielkanoc. W tym roku wypada ona dosyć wcześnie, więc tak pomyślałam, że możemy zrobić jakieś DIY. Pokażę Wam dzisiaj, jak można sobie ozdobić jakimiś elementami mieszkanko, dom, pokój. Więc jeżeli lubicie robić własnoręczne ozdoby, to zapraszam do oglądania tego filmu. A jeśli nie chcecie przegapić żadnego z moich odcinków, to zapraszam też do zasubskrybowania tego kanału.
Będą to 4 naprawdę bardzo proste propozycje i zaczynamy od naszykowania sobie papierów, najlepiej ozdobnych. Będzie nam potrzebne w sumie na 4 sztuki takich jajek. Ja zrobiłam je dosyć duże i zaczęłam od narysowania okręgu cyrklem, później zaznaczyłam środek i wyznaczyłam sobie właśnie takie zaokrąglone jajko. Wycięłam je i na podstawie tego tworzę 3 kolejne. Oczywiście w międzyczasie jeszcze je sobie tam wyrównywałam, no i w każdym zaznaczam ten środek, bo właśnie je zginamy. I w moim przypadku używam nożyka introligatorskiego, tylko tej drugiej strony, żeby po prostu nie obciąć <laughs> sobie tego środka, tylko żeby ładnie nam się zgięło. Możemy też użyć na przykład rogu biurka, dołożyć sobie do biurka i właśnie zagiąć na rogu. Ja tak kiedyś robiłam, ale myślę, że tym nożykiem introligatorskim jest to znacznie szybsze i łatwiejsze. No i teraz będziemy je sobie musieli przykleić, ale zanim to zrobimy, to jak widzicie wzięłam taki naturalny sznurek i przyczepiam go sobie tak na środek, bo to jajko będzie nam wisiało na lince. No i przyczepiam każdy bok do kolejnego. Zrobiłam tak, że najpierw było to świecące, później takie niebłyszczące, później świecące i później matowe. Czyli w sumie tak na przemian. Pamiętajcie, żeby dobrze przykleić ten sznurek. No i teraz zabieramy się za taką część dodatkową, żeby jajko lepiej wyglądało. Używam sobie takich poliestrowych piórek, takich ozdobnych. Kiedyś ich używałam do masek karnawałowych, a że mi jeszcze one zostały, to postanowiłam, że użyję ich tutaj do ozdób wielkanocnych, bo przecudownie one się tu <laughs> prezentują, są taką dodatkową ozdobą po prostu. I jak widzicie, naklejam je tutaj na sznurek na górę, żeby zrobić z tego taki delikatny daszek. No i w sumie jajko mamy już gotowe. Druga ozdoba jest trochę bardziej skomplikowana i możemy to robić na bazie z jajka, wydmuszki. Możemy po prostu wrzucić je do naszej święconki albo po prostu zrobić jako ozdobę taką stojącą. I powiem Wam, że zainspirowałam się tym zdjęciem, które znalazłam w internecie i robimy właśnie takiego króliczka.
Ja tutaj wykorzystuję druty do zrobienia uszek. Wybrałam sobie takie grubsze, żeby mi się nic nie ruszało i będę to obwiązywać dookoła. Potrzebny nam jest sznurek w jednym kolorze, w zależności od tego, jaki kolor chcemy zrobić temu zajączkowi, króliczkowi, to taki wybieramy. Ja akurat postanowiłam, że będzie to ciemny szary. Wydaje mi się, że fajnie pasuje. Możecie zrobić jakieś zielone, żółte, różowe. No w sumie Wielkanoc kojarzy mi się z takimi bardzo kolorowymi odcieniami pastelowymi, jakimiś kropkami i tak dalej. No i właśnie, przyklejam to na klej na gorąco i staram się już tak pod koniec więcej tego kleju nakładać, żeby mi się po prostu to nie zdjęło. Uszka robię oddzielnie ze względu na to, że będzie to po prostu łatwiejsze. Kiedy uszka mam już gotowe, tutaj właśnie je kończę, zabieram się za podpórkę, takie coś na dole i zrobiłam to znowu z drutu, taki okrąg. Możemy sobie odpuścić ten etap, ale ja pomyślałam, że będzie to bardziej stabilne, jeżeli chcielibyśmy wykorzystać tego zajączka jako ozdobę stojącą, a nie dodawaną do święconki, do koszyczka. Więc po prostu tak jak robiłam to z uszami, tak robię teraz z tym okręgiem. Dookoła zawijam sobie ten sznurek, żeby pasował nam do całości. Na sam koniec oczywiście trzeba jeszcze przykleić sznurek wokół jajka. Ja to jajko mam raczej takie sztuczne. <laughs> Kupiłam je kiedyś właśnie do dekorowania i pamiętacie, kiedy robiłam, wydaje mi się, że postacie z Disneya właśnie na tych jajkach. Dajcie mi znać, czy ktoś mnie od tamtej pory ogląda. I przy tej ozdobie trzeba na pewno nakładać dosyć dużą ilość kleju na gorąco, żeby to się przykleiło i nam nie odczepiało później, kiedy będzie po prostu stało. Powiem Wam, że miałam trochę trudności z przyklejaniem, bo cały czas mi się przyklejało do <laughs> dłoni i musicie uważać, żeby się nie poparzyć. No i teraz najważniejsze, czyli przyklejanie wszystkiego do siebie. W sumie nie najważniejsze, ale no żeby po prostu to wyglądało jak zajączek. Na dół tę podstawkę, na górę uszy, no i jeszcze taki pompon, który mi się ostał ze świątecznych ozdób. I króliczek jest do prezentowania tyłem, możecie oczywiście ozdobić go również z przodu. Uwaga, uwaga, przyszła pora na girlandę i używam znowu moich ozdób, które zostały mi z tworzenia choinek na święta. Są to takie druciki kreatywne w różnych kolorach i nie patrzcie na pierwsze moje próby tych kurczaczków, bo one <laughs> wyglądają po prostu, ten pierwszy to wygląda w ogóle jak Angry Bird. No ale pomińmy to, ja później to odłożyłam i zrobiłam nowe. Ale właśnie chodzi o to, żeby owinąć sobie ten żółty kolor wokół, aby była taka buźka kurczaczka, do tego wziąć pomarańczowy i jakieś oczka z czarnego. Można to też zrobić z tektury, z papieru i myślę, że nawet lepiej by to wyglądało, chociaż ja chciałam, aby to było takie puszyste i również stwierdziłam, że zrobię kurczaczki białe, które mi teraz wyglądają jak w ogóle bałwany. <laughs> Także później z nich zrezygnowałam, bo stwierdziłam, że jednak to nie jest zbyt wielkanocna ozdoba, bo bardziej wygląda jak bałwan, więc skupiłam się już tylko na żółtym kolorze. I z każdym kolejnym kurczaczkiem wydaje mi się, że lepiej mi to wychodziło. Więc tak jak Wam mówię, nie zwracajcie uwagi na te, które teraz widzicie, bo po prostu następne będą zdecydowanie lepiej wyglądały. Taką girlandę możemy też właśnie zrobić tylko i wyłącznie z jakichś ozdobnych papierów albo jakiegoś kolorowego brystolu. Nie musicie wykorzystywać tego, co ja, czyli tych kreatywnych drucików, chociaż powiem Wam, że naprawdę jest fan z używania ich. Girlanda staje się taka trochę bardziej puszysta, taka kurczaczkowa. I jak widzicie, wybrałam do tego złoty sznurek, bo znowu został mi z ozdób świątecznych. Ja tu po prostu staram się używać tego, co mam. I myślę, że to jest akurat fajne, żeby nie zostawiać na jeden DIY, a pomyśleć, co można z tego wykombinować kolejno. No i jak możecie zobaczyć, użyłam to i na ozdoby świąteczne, i na wielkanocne. Także no, kolory są tutaj do wyboru różne. To klejenie kurczaczków zajęło mi bardzo, bardzo długo i w sumie zrobiłam ich 5, które nadawały się do przyklejenia na girlandę. Te dwa na górze totalnie idą w odstawkę, bo one nie wyglądają zbyt dobrze. Ten biały też fajnie wygląda, ale no już też go pominęłam, zostawiłam właśnie same żółte i zaczynam przyklejanie w równych odstępach. I jeżeli robicie taką girlandę, to zdecydowanie o wiele więcej tych kurczaczków będzie wyglądało jeszcze lepiej, żeby była taka długa. Ja skupiłam się tutaj na pokazaniu Wam przykładowo, jak to się będzie prezentowało, a Wy możecie dołożyć jeszcze coś od siebie. No i właśnie, znowu sięgam po piórka w kolorze białym. Będę je przyklejać tu pomiędzy kurczaczkami, ale później jeszcze dołożę je na głowę kurczaczkom, żeby wyglądały dosyć zabawnie. No, jest to taka dekoracja troszkę śmieszna, taka no wesoła, generalnie na pewno nie jest jakaś taka, nie wiem, glamour czy coś w tym stylu. No i tutaj totalnie się poparzyłam, kiedy przyklejałam te piórka. Musicie naprawdę uważać z klejem na gorąco albo właśnie powiedzieć jakiejś osobie dorosłej, jeżeli jesteście niepełnoletni, żeby Wam pomogła przyklejać, albo po prostu przykleić na jakiś taki klej silikonowy, tylko że to wtedy dłużej trwa. No i jak widzicie, przyklejam sobie właśnie te piórka obok i na głowy kurczaczków. Wydaje mi się, że naprawdę dosyć ciekawie to wygląda. Taka trochę śmieszna ozdoba, ale no kto powiedział, że wszystkie mają być na serio. Po prostu wprowadza taki wiosenny, zabawny klimat. No a kiedy wykorzystacie na przykład papier, wtedy zrobicie to zdecydowanie szybciej.
Co kojarzy mi się totalnie z wiosną i Wielkanocą? Bazie. Bazie są taką prostą dekoracją, możemy zrobić ich wiele. No i nam nie zwiędną, po prostu nic nam się nie będzie osypywać, a do tego potrzebne są jedynie 3 rzeczy, w sumie 4 razem z klejem, bo taki patyczek od szaszłyka będzie w porządku, pomponiki, które znowu wykorzystywałam w świątecznych dekoracjach, klej na gorąco i jakaś farba brązowa albo pisak. Po prostu co Wam będzie bardziej odpowiadać. Myślę, że nawet farba byłaby tutaj lepsza, bo po prostu szybciej będzie się malowało tę, że tak powiem, gałązkę. I najbardziej żmudnym etapem w robieniu tej bazi jest na pewno przyklejanie pomponików, bo trzeba to zrobić w odpowiedni sposób, dlatego że one są przyklejane tak od dołu, bo ten brąz wchodzi na bazie od dołu właśnie i trzeba na pewno trochę odchylić ten szaszłyczek w dół, żeby spływało do dołu. Ja to właśnie robię tak, najpierw nakładam, przyklejam, później to jakoś odchylam, no i dookoła jeszcze ten klej nakładam bardziej. I nadeszła pora na pokolorowanie gałązki. Ja to robię poską, ale naprawdę Wam bardziej polecam zrobienie to farbą. I myślę, że najpierw też lepsze byłoby pomalowanie całego tego szaszłyka, bo jak widzicie, zostały mi gdzieniegdzie takie prześwity, gdzie nie mogłam dotrzeć tym markerem. Ale tak jak Wam mówię, farbą byłoby to zdecydowanie łatwiejsze, a później tą farbą moglibyście ponakładać na klej na gorąco. Staram się zapełnić całą tą powierzchnię drewnianą. Powiem Wam, że moglibyśmy nawet zostawić ten kolor, bo w sumie jest taki naturalny, ale jednak bazie są bardziej brązowe, więc możecie zrobić ich naprawdę wiele i fajnie będą prezentowały się na przykład wetknięte do doniczek do kwiatów albo właśnie włożone do małego wazonu. Ale myślę, że do kwiatków w doniczkach zdecydowanie lepiej będą pasować.
Dajcie mi koniecznie znać, która z tych ozdób Wam się najbardziej spodobała, którą wykorzystacie do ozdobienia Waszych pomieszczeń. No i napiszcie mi też, czy w ogóle jako tako ozdabiacie cokolwiek w swoim domu na jakiś dany sezon, jakąś daną okazję. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!